Cześć, witajcie. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak odzyskać tego typu ogniwa 1800-650 z niepotrzebnych, zużytych bądź zepsutych baterii od laptopów. Ważne tutaj, żeby było napisane, że jest to Lion. Ja tutaj podejrzewam, że są dwa rzędy baterii po 6 sztuk. Zobaczymy, czy to okaże się prawdą. Technik rozbiórek jakby jest kilka, ale polega to głównie na tym, że trzeba to rozwalić. Polecam obchodzić się z tym możliwie ostrożnie. Jednak jakby nie patrzeć, bądź co bądź, są to akumulatory. Już tam się nawet Teraz odrywamy te blaszki, bo one nie są nam do niczego potrzebne. <clears throat> Ważne, żeby ta izolacja była tutaj. Także starajmy się jej możliwie nie uszkodzić. Czyli tak jak podejrzewałem, w baterii było 6 ogniw. Takie ogniwa możecie wykorzystać na przykład do produkcji takiego powerbanka, którego pokazywałem, jak stworzyć w bardzo małych pieniądzach we wcześniejszym filmie. Teraz zrobimy sobie test tych ogniw. No i testujemy pierwsze ogniwo. Napięcie 2,2. No jeszcze da się wykorzystać. Tak samo. O, tutaj mamy jak najbardziej sprawne ogniwo. Tutaj też. I tutaj. Tutaj jak widzimy, ogniwo jest bezużyteczne. I to poniżej dwóch też. Także 4 na 6 ogniw zostały odzyskane, są jak najbardziej sprawne. Można je wykorzystać. Te po prostu są do wyrzucenia.
No i teraz trochę teorii. Napięcie znamionowe takiego ogniwa to 3,7 V. Po naładowaniu nawet tutaj jest napisane, że może sięgać, włączę światło, nawet do 4,2. Ale wszystkie poniżej 2 jakby są już bezużyteczne. Zalecane to minimum 2,5, a najlepiej, żeby było to 3,7. Także tyle. Sami widzicie, że to jest proste. Nie wyrzucajcie starych akumulatorów od laptopów, bo można dać im drugie życie. Jeśli Wam się podobało, no to zostawcie łapę w górę, jakaś subskrypcja też by było miło. Cześć!